Dzień dobry Państwu. Oto przywiozłem kilka takich bardzo fajnych pamiątek. I na przykład ta, to jest szkatułka z drzewa cedrowego przywieziona z Maroka. Tu następnie mamy taką glinianą figurkę z Peru. Tu mamy Budda Happy z Pekinu. Tu kolejne takie bardzo fajne bożki z drzewa sandałowego z Indii. Tu mamy Masaja z Kuby, z Afryki. Kolejna pamiątka. Tu mamy głowę tygrysa z Meksyku. Z Wietnamu bardzo pachnącą szkatułkę z drzewa waniliowego. Następnie tu mamy motywy afrykańskie z Zimbabwe. Kolejno tutaj mamy z Australii bumerang, szkatułki z Hiszpanii i z Meksyku, słoń z Sri Lanki. Tu mamy krzyż Chrystusa z Rio Janeiro. Tu mamy buteleczko piękne z Gruzji, cygara Hawana, wiadomo, z Kuby. I tu taką rodzinkę z R P A. Cała rodzinka murzyńska, bardzo fajna. No, dziękuję uprzejmie.